Siemanko, z tej strony SirMisiek. Wielu z Was już dawno wybrało swoją upragnioną frakcję. Wiąże się to ze zdobywaniem sympatii i wykonywaniem misji frakcyjnych, które dają nam punkty doświadczenia oraz zwiększając reputację we frakcji, pozwalają awansować na wyższy poziom. Ponadto otrzymujemy także złoto oraz tokeny frakcyjne, za które możemy zakupić uzbrojenie i przydatne rzeczy, takie jak chociażby dłuto do wytwarzania kluczy na ekspedycje lub runę zwiększającą udźwig potrzebną do wytwarzania torby lub skrzyń. Niektóre misje są bardzo czasochłonne i niezbyt za nimi przepadam, jak na przykład przeszukiwanie kilku skrzyń, trzeba je znaleźć, zajmuje to sporo czasu, bywa frustrujące, gdy jakaś się przed nami ukryje i krążymy chwilę szukając jej. Inne misje są łatwiejsze, bo wymagają zabicia tylko kilku mobków i do widzenia. Misje dzielimy na dwa rodzaje, PvE i PvP. Pierwsze dają mniej nagród, ale nie musimy się obawiać o nasze życie, ani o zakończenie takiej misji, gdyż nikt nie zabije nas podczas jej wykonywania, no chyba że stwory, na które polujemy, będą zbyt mocne lub weźmiemy ich zbyt wiele. Misje PvP są trudniejsze, gdyż podczas ich wykonywania musimy być oznaczeni do walki i w każdej chwili ktoś z przeciwnej frakcji może nas zabić. Pamiętajcie też, że nie wszyscy biegają solo i możecie trafić na grupę graczy, która szybko wyśle was za światy. Co najważniejsze, przy wykonywaniu misji PvP, jeżeli zginiemy w trakcie ich wykonywania przed oddaniem i zakończeniem u NPC naszej frakcji, misja kończy się niepowodzeniem, a nagroda przepada, więc zostajemy z pustymi rękami. Co jest fajnego w tego typu misjach, że dają więcej nagród oraz pozwalają w szybszym czasie podnieść reputację we frakcji. Jak możecie zauważyć, na najlepsze uzbrojenie potrzeba sporo żetonów frakcji, więc osiągnięcie takiej liczby będzie czasochłonne. Jednakże występuje miejscówka, gdzie dosyć szybko możemy je nazbierać, wbijając reputację naprawdę w zawrotnym tempie. Jednakże zanim tam pójdziecie, doradzam mieć ponad 40 poziom, gdyż nie będzie wam łatwo. Ponadto osoby, które również wykonują te questy i mogą być z przeciwnej frakcji, bardzo często będą miały około 50 poziomu i możecie łatwo paść ich ofiarą. Warto też wykonać misję na wyższą rangę we frakcji, ze względu na to, iż na każdym poziomie zwiększa się ilość reputacji, jaką potrzebujecie, aby odblokować kolejną rangę. Oczywiście aż do tej ostatniej. Zwiększa się także maksymalna ilość żetonów, jakie możecie posiadać, więc zanim się tutaj wybierzecie, zachęcam do wbicia większej rangi we frakcji, aby później nie być sfrustrowanym tym, że nie możemy nazbierać już więcej. Zadania te są bardzo blisko i zajmują niewiele czasu w porównaniu z innymi misjami.
Jest to najlepszy spot na wykonywanie misji dla frakcji. W zależności od frakcji, jaką wybraliście, macie jedno zadanie dla syndykatu, zabicie 4 wilków, dla maruderów będzie to zabicie 4 owiec, a dla przymierza zebranie 4 skrzynek. Kolejna misja jest bardzo łatwa i wykonacie ją przy okazji, gdyż jest to utrzymanie się na danym miejscu przez 1,5 minuty. Ostatnia misja to zebranie dokumentów ze skrzynki i przeniesienie w pobliskie miejsce. Droga do NPC jest bardzo krótka, ze względu na to wykonanie tych 3 misji jest dosyć szybkie. Oczywiście możecie je powtarzać nieustannie. Na zbieranie na najlepsze uzbrojenie i tak zajmie Wam kilkanaście godzin, ale na pewno będzie to szybsze rozwiązanie niż inne misje w New Worldzie. Zachęcam też do wykonywania ich w grupie, gdyż nie będziecie musieli obawiać się innych i zwiększycie swoje szanse na powodzenie. Ponadto, biegając większą grupą, będziecie mogli zabijać innych, co pozwoli Wam nabijać poziom szybciej. Jak dobrze wiecie, nabijanie punktów frakcji jest bardzo fajne, możecie przy tym troszeczkę zarobić, możecie też przy tym znaleźć bardzo fajne itemy, dlatego ja zachęcam, pamiętajcie też, żeby co level wykonywać kolejne misje dla frakcji, które pozwolą Wam zwiększyć Waszą rangę. Ze względu na to, że ponad daną rangę nie będziecie mogli już otrzymywać benefitów, dlatego warto mieć to na uwadze. Na niższych poziomach oczywiście spoty są różne, dlatego też warto wybrać coś, co Wam odpowiada. Ja robiłem tak, że w każdym mieście, jeżeli zdobywałem poziom, no to jak przechodziłem do następnego miasta zgodnie z fabułą, to tam wykonywałem kolejne misje dla frakcji. Są bardzo różne, są takie, gdzie szybko trzeba przebiegnąć i coś pozbierać, są takie, gdzie trzeba troszeczkę niestety bardziej się natrudzić. Najgorsza chyba misja to zabić 3 owce, jak biega tam 1000 osób. Mam nadzieję, że ten materiał będzie przydatny i pozwoli Wam przyspieszyć proces awansu w szeregach Waszej frakcji. Uzbrojenie frakcyjne jest bardzo dobre i może przydać Wam się podczas rozgrywki. Inne przedmioty również będą Wam potrzebne, dlatego zachęcam do wykonywania misji dla frakcji. Na szczęście wymogi awansu i misje na kolejne poziomy zostały poprawione, gdyż wcześniej niektóre osoby nie wiedziały, jak na przykład awansować na skrybę i szukały tej misji, aby zdobyć wyższą rangę. Było to naprawdę frustrujące, ale jak widać gra cały czas zmienia się na plus. Życzę Wam powodzenia w Eternum i dziękuję, że tak licznie oglądacie moje materiały oraz wpadacie na audycję live. Bardzo doceniam każdą łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcam również do zobaczenia innych materiałów, gdzie omawiam zagadnienia ze świata New Worlda. Pozdrawiam!